Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym spotkaniu Senior Online. Ja nazywam się młodszy aspirant Anna Tersa. Moim gościem jest Miejski Rzecznik Konsumentów, pan Tomasz Strojek. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Opowiemy Państwu dzisiaj o różnych oszustwach, na co zwracać uwagę przy podpisywaniu umów, o prawach konsumenta. Może pokrótce tutaj pan Tomasz Strojek opowie nam o swojej pracy, jak to wygląda, czym się zajmuje.
Dokładnie. Przede wszystkim nasza praca polega na tym, żeby pomagać konsumentom. Oczywiście są to standardowe sprawy związane z reklamacjami, ale nie ukrywam, że mamy bardzo dużo też spraw związanych z różnego rodzaju oszustwami. Tutaj zawsze podkreślam, że my ulegamy jako konsumenci cały czas manipulacjom. Są to manipulacje takie stricte handlowe, na które musimy uważać, ponieważ jesteśmy zasypywani wspaniałymi, wspaniałymi ofertami, szczególnie w okresach przedświątecznych lub w okresach przedwyprzedażowych. Te oferty nie zawsze są takie doskonałe, jakie jesteśmy zapewniani, dlatego zachęcam tutaj, żeby nie popadać jakby w taki hura optymizm i jednak zawsze być racjonalnym, sprawdzać te towary, czy one rzeczywiście są tańsze. Też należy pamiętać, że w przypadku zakupów stacjonarnych nie ma zwrotów, więc tutaj musimy się naprawdę dobrze zastanowić, bo nie będziemy mogli tego towaru przyjść i oddać, jeżeli nam się nie spodoba. Taką możliwość nam tylko umożliwia zakupy zdalne, czyli przez internet lub poza lokalem przedsiębiorstwa na tak zwanych pokazach. Wtedy mamy możliwość 14 dni, żeby się zastanowić i od takiej umowy odstąpić.
A proszę powiedzieć naszym widzom, pan jest dostępny w Urzędzie Miasta, tak? Jak to wygląda, jeżeli ktoś chciałby się poradzić bądź skontaktować z panem?
Zawsze mamy dyżury telefoniczne od wtorku do czwartku, od godziny 12 do 15:30. Jestem dostępny pod numerem telefonu urzędowego, poniedziałki, piątki, ponieważ jestem też rzecznikiem powiatowym, pełnię dyżury również w gminach w tych dniach.
Dobrze, dziękuję. Porozmawiajmy może o pokazach handlowych. Teraz, kiedy zbliżają się święta Bożego Narodzenia, Mikołajki i taki wzmożony okres zakupowy, na co należy zwrócić uwagę, kiedy dzwoni do nas nieznana nam osoba, oferuje rewelacyjny pokaz, na którym będzie można zupełnie za darmo wszystko zobaczyć, przetestować albo nawet i wygrać.
Co powinniśmy zrobić w takiej sytuacji? Czy iść na taki pokaz, czy może jednak od razu odmówić, na co zwracać uwagę, jak takie osoby potrafią manipulować rozmówcą?
Znaczy ja przestrzegam, żeby absolutnie nie chodzić na te pokazy. Często spotykam się z taką, podczas rozmowy z seniorami, z taką odpowiedzią, a że chcemy, tylko pójdźmy się, na pewno nie damy przekonać, idziemy, bo coś może dostaniemy, spotkamy się z innymi. Przestrzegam przed tym, dlatego że na te pokazy przyjeżdżają osoby bardzo, bardzo naprawdę przeszkolone w zakresie manipulacji. I naprawdę wiele osób, które zarzekało się, że one nigdy się nie poddadzą, podpisują umowy bardzo niekorzystne. Dlatego przestrzegam, żeby w ogóle tam nie iść. A jeżeli już niestety tam trafimy, to przede wszystkim pamiętajmy, żeby dokładnie czytać umowę, bo nieważne co nam kto obiecuje, tylko ważne jest to, co jest napisane w umowie. To jest umowa zawarta między nami a przedsiębiorcą i w razie sporów to ona będzie jakby takim podstawą. Pamiętajmy, że mamy 14 dni na odstąpienie. Jeżeli chodzi o pokazy, nie płaćmy gotówką. Starajmy się, jeżeli już, to ewentualnie brać ten kredyt, ponieważ możemy od kredytu i od umowy odstąpić i wtedy nie mamy żadnych konsekwencji. Natomiast w przypadku wpłaconych pieniędzy okazuje się, że często problemem jest odzyskanie potem tych pieniędzy, bo te firmy no niestety powstają jak grzyby po deszczu, ponieważ to ich działanie jest takie, a nie inne, więc te firmy często po pół roku przestają funkcjonować. Oprócz tego nie mamy wtedy żadnych gwarancji, rękojmi, bo gwarantem jest może jakiś przedsiębiorca z Chin, a rękojmi nam firma upadła lub zlikwidowana już jakby nie rozwiąże.
A proszę powiedzieć, jeżeli dana osoba zdecyduje się, pomimo tej wysokiej ceny, zdecyduje się na zakup danego przedmiotu i chciałaby podpisać taką umowę, jak to zazwyczaj bywa? Czy taką umowę można, raczej powinno się, tylko czy takie firmy dają możliwość, żeby taką umowę zabrać ze sobą do domu, przeanalizować, zastanowić się, czy oni raczej tutaj działają presją czasu i właśnie przymuszają te osoby, żeby jak najszybciej się zdecydowały i podpisały?
Tak, no tu jest taki element jakby wspólny dla wszystkiego rodzaju takich, można powiedzieć, oszustw jest czas. Te sprzedający działają pod wpływem chwili, pod wpływem czasu, pod presją czasu i wiedzą, że ta osoba, która nie podpisze w danym momencie tej umowy, jak już wyjdzie, to już tej umowy nie podpisze. Dlatego, że się zastanowi, bo porozmawia z rodziną, więc dla nich jest ważny czas, więc tej umowy na pewno nie dostaną, żeby móc podpisać później. To jest tylko tu i teraz, albo podpisuje się, albo nie, więc no to dlatego przestrzegam, nie podpisywać, a najlepiej nie chodzić na takie pokazy.
A jeżeli już padła decyzja, że jednak zakup będzie dokonany, osoba chce podpisać tą umowę, Na co powinna zwrócić szczególną uwagę? Wiadomo, przeczytać dokładnie od początku do końca, ale no, często te umowy są formułowane tak, że taki potencjalny obywatel nie rozumie połowy treści zawartej w tej umowie.
Mhm.
Na co należy zwrócić uwagę, zanim się podpisze taką umowę?
Mhm. No to przede wszystkim przeczytajmy, czy są też podane dane firmy, czy jest podane, kto jest gwarantem takiej umowy, bo oczywiście mogą znaleźć się zapisy niekorzystne dla konsumentów, ale wtedy można tutaj ewentualnie podciągnąć pod klauzulę niedozwolone, więc tutaj jest mniejsza obawa, natomiast większa jest, że potem, jeżeli nam się taki sprzęt zepsuje, co jest wielce prawdopodobne, to nie będziemy mieli gdzie tego sprzętu naprawić. Dlatego też no, uważam, że jednak zakupy stacjonarne w takim przypadku takich sprzętów są bardziej korzystne, bo przynajmniej wiemy, od kogo kupujemy, gdzie możemy reklamować. I tutaj też akurat mi przyszedł na myśl druga sprawa podobna, gdzie często młodzi osoby, ale nie tylko, na przykład też również kobiety robią zakupy przez internet, bo wyświetliła im się reklama na Facebooku jakiegoś sklepu z odzieżą, czy jakiegoś sklepu z telefonami. Robią zakupy, potem się okazuje, że albo towar nie przychodzi, albo jest uszkodzony, albo znalazł się tutaj w służbach celnych, gdzie należy podnieść cło, bo te firmy są, okazuje się, z zagranicy, z Chin lub gdzieś na Ukrainie, lub gdzieś w innych krajach zarejestrowane i nie mamy wtedy możliwości odstąpienia. Znaczy sprowadza się do tego, jeżeli kupujemy przez internet, sprawdźmy, czy są podane dane firmy, czy jest to polska firma, czy są gdzieś jakieś opinie o takiej firmie, komentarze, bo to świadczy o tym, że zakup może być udany lub nieudany.
Dokładnie. I przede wszystkim trzeba też zwracać uwagę na dostawę, skąd towar będzie wysłany, czy z Polski, czy z zagranicy.
Tak.
Jeżeli jest taka możliwość, to chyba najbezpieczniej jest samemu dokonywać zakupów przez aplikację bezpośrednio, która zajmuje się sprzedażą przedmiotów, a nie przez jakiegoś niewiadomego pochodzenia firmy. I tutaj również należy zwrócić uwagę, dosyć powszechnym ostatnio oszustwem jest też spoofing, czyli podszywanie się pod różnego rodzaju firmy, instytucje oszustów, którzy dzwonią do ludzi i rozmową wywierają taką presję, żeby dana osoba zainstalowała jakąś aplikację na swoim telefonie, a następnie zazwyczaj w momencie wtedy, kiedy podają się za pracownika banku i w momencie, kiedy niczego nieświadomy tutaj obywatel zainstaluje aplikację na swoim telefonie, wówczas oszust ma tutaj dostęp do podglądu na tego, co robi na swoim telefonie. W momencie, kiedy każe mu się zalogować na stronę banku, to też tutaj uzyskuje informacje zarówno dostępowe, zarówno hasła czy piny. Co w przypadku tutaj, jak Pan radzi, co w przypadku zrobić, jeżeli tutaj mamy taki telefon od osób, które podszywają się, czy za jakieś firmy, które właśnie oferują nam jakąś sprzedaż przez telefon, bądź tutaj podszywają się za instytucje.
Znaczy tak, bo musimy przede wszystkim pamiętać, że nie jesteśmy w tej sytuacji bezradni. Dlatego, że my podlegamy jakby takim naciskom, takim manipulacjom dwustronnie. Z jednej strony właśnie tak jak Pani wspomniała, dzwonią do nas osoby podające się za przedstawicieli banku i tak rozmową kierując powodują, że my instalujemy jakieś zdalne pulpity, a z drugiej strony otrzymujemy też, jesteśmy zasypywani wręcz różnego rodzaju linkami związanymi z niedopłatą za przesyłkę, z wyłączeniem prądu i tak dalej. Klikając w te wszystkie linki powoduje to, że jesteśmy przenoszeni na fałszywą stronę banku, gdzie my logując się, myśląc, że na swoje konto, okazuje się, że logujemy się na konto oszusta, przestępcy, który nam ściąga wtedy nasze hasła. Też nieuważnie podajemy często, na przykład na platformach zakupowych Allegro, Vinted, podajemy swoje dane. Znaczy podajemy je wtedy, gdy dostajemy linka od tak zwanego kupującego, który chce od nas kupić i on podsyła swoje. Tak, takie platformy nie funkcjonują. Tak naprawdę nasze dane są wpisane i my nie musimy nic podawać, dlatego uważajmy, nigdy nie podawajmy swoich danych osobowych, dowodu, PESEL-u, nie klikajmy właśnie w te strony, bo to powoduje, że wtedy oszuści się włamują na nasze konta bankowe i nie dość, że czyszczą tak naprawdę z pieniędzy, to się jeszcze okazuje, że jeszcze kredyty biorą. I tutaj pojawia się problem taki, że potem konsumenci zgłaszają reklamacje do banków, banki to odrzucają. To od razu chcę wyjaśnić, że nie jesteśmy bezradni, dlatego że bank jako instytucja zaufania publicznego jest zobowiązana, żeby chronić i zabezpieczać nasze pieniądze. Wobec powyższego jak najbardziej możemy dochodzić od banku utraconych pieniędzy. Jedynym zastrzeżeniem będzie tylko to, jeżeli zrobiliśmy to celowo w porozumieniu z oszustem, wtedy bank jest uwolniony. Natomiast w każdym innym przypadku to bank jest odpowiedzialny i my jesteśmy w stanie odzyskać nasze pieniądze, no ale jest to czasochłonne i związane jest to prawdopodobnie z procesem sądowym.
Ja tutaj przytoczę taki przypadek. Mieliśmy zgłoszenie w ostatnim czasie. Kobieta straciła 2400 zł. Właśnie wystawiła na aplikacji zakupowej ubrania na sprzedaż. Zgłosił się kupiec, który powiedział, że Przelew został zrobiony. Wysłał pani linka, w który kobieta miała wejść, żeby sprawdzić, czy pieniążki trafiły na jej konto. Niczego nieświadoma kobieta weszła w tego linka, zalogowała się na stronę banku i wtedy też dostała wiadomość od swojego banku, czy wyraża zgodę na połączenie innego urządzenia do bankowości. Wyraziła taką zgodę, no i tutaj straciła właśnie te pieniądze, ponieważ oszust metodą na blika wypłacił z jej konta gotówkę. I tutaj też jak to jest w przypadku banków, no bo banki, tak jak tu w tym przypadku było, że wysyłają powiadomienia, że jakieś dodatkowe urządzenie próbuje się zalogować na tym koncie. Pomimo wyrażenia zgody na to, że to urządzenie będzie połączone, czy nadal można tutaj z bankiem rościć swoich praw?
Tak, dlatego że trzeba pamiętać, że to jest identyczna sytuacja, jaką my zgodę dajemy, jeżeli do nas oszust dzwoni, podający się za pracownika banku i też pyta się, czy zainstalujemy zdalnie aplikację, też wyrażamy zgodę, ale robimy to nieświadomie, nie robimy tego specjalnie, nie robimy to w celu oszukania banku, tylko robimy to nieświadomie, więc tutaj bank powinien się jeszcze lepiej zabezpieczać. Tak naprawdę uważam, że w takich sytuacjach powinien zadzwonić, zanim dokona autoryzacji i powiedzieć, że jest to prawdopodobnie zupełnie inne, bo przysłanie takiej informacji no, często klientowi nie daje pewnej odpowiedzi, że jest jakieś zagrożenie. Więc te informacje nie są na tyle jasne, żeby to uznać, że on to zrobił celowo.
A co w przypadku osób, które nie oszukują nas zdalnie, a chodzą po domach i oferują jakieś sprzedaże atrakcyjnych artykułów?
Ja zawsze przestrzegam, żeby ktoś do nas, jeżeli przychodzi do domu, to takich umów nie zawierać, bo tak naprawdę tam, gdzie chcemy, żeby było pewnie, to niestety trzeba gdzieś pójść, stanąć w kolejkę, wtedy wiemy, co to jest za urząd, czy jaka instytucja, wiemy, co podpisujemy, gdzie w razie czego możemy się zwrócić. Niestety tutaj często do nas trafiają przedstawiciele handlowi, którzy oferują też towary i też ta umowa jest podobna, podobny sposób zawierania tej umowy, czyli człowiek podlega presji, czyli manipulacji, nie czytając tych umów wielostronicowych podpisuje taką umowę, twierdząc, a bo pan mi potem powiedział, że te są zapisy inne. Ja mówię, no nieważne, co pan powiedział, ważne jest, co podpiszemy, dlatego Trzeba zwrócić, że jeżeli ktoś do nas przychodzi i nas chce bardzo skłonić, to ta umowa raczej nie jest korzystna. Czy jest korzystna, ale na pewno nie dla konsumenta. Więc raczej wystrzegać się podpisywania takich umów, bo też często trafiają, oprócz firm, które przychodzą i nam takie chcą umowy podsunąć do podpisania, często niekorzystne, też pojawiają się oszuści i tutaj pewnie pani może częściej powiedzieć, że którzy podają się za jakichś pracowników socjalnych i potem okradają.
Tak.
Więc tu jest też wszędzie podlegamy manipulacjom, więc tak naprawdę trzeba mieć z tyłu głowy, żeby jednak być bardzo ostrożnym.
Dokładnie. I przede wszystkim zanim wpuścimy do domu osoby, których nie znamy, które podają się, tak jak tutaj Pan wspomniał, za przedstawicieli jakiejś instytucji, należy przede wszystkim sprawdzić, czy taka osoba jest faktycznie pracownikiem tejże instytucji. Powinna mieć legitymację. Często ludzie nie wiedzą, jak wygląda legitymacja jakiegoś pracownika spółdzielni, załóżmy. Więc tutaj warto też zasięgnąć informacji bezpośrednio ze spółdzielni, czy akurat wysyłali pracownika przykładowo do sprawdzenia stanu licznika, czy do jakiejś awarii. Jeżeli już taka osoba znajdzie się u nas w mieszkaniu, nigdy absolutnie nie możemy jej zostawiać samej, bo oszuści często wykorzystują okazję, zazwyczaj są to dwie osoby. Jedna idzie z mieszkańcem sprawdzić ten licznik czy tą awarię, a druga w tym czasie ma do dyspozycji całe mieszkanie, które plądruje w bardzo szybkim tempie, po czym osoby te oddalają się i ciężko później zlokalizować, kto to był i co tak naprawdę, gdzie te osoby się udały. Proszę nam jeszcze powiedzieć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o prawa konsumentów. Jakie prawa tutaj ma konsument, a jakich no niestety nie ma, ale myśli, że ma. <laughs>
Znaczy tak, przede wszystkim pamiętajmy, że w sklepach stacjonarnych nie możemy zwrócić towaru, dlatego dobrze się zastanówmy, czy to potrzebujemy, czy nam to odpowiada, sprawdźmy. A przede wszystkim jak już przed zakupem sprawdźmy, czy towar nie jest uszkodzony, bo często się zdarza tak, no, na przykładzie tak zwanego telewizora, że bierzemy telewizor pod pachę, idziemy do domu, potem się okazuje, że jest pęknięty wyświetlacz, no i teraz tak naprawdę odpowiedzialność sprzedawcy kończy się z momentem wydania tego towaru, a nam będzie ciężko udowodnić, że to było uszkodzone jednak w sklepie, a nie podczas na przykład przenoszenia. Więc tak naprawdę sprawdzajmy też zawsze towar. Jeżeli kurier nam dostarcza, też dbajmy o to, żeby jednak sprawdzić, czy jest nieuszkodzony ten przesyłany towar. W razie czego, jeżeli jest uszkodzony i stwierdzimy to na miejscu, zgłośmy reklamację do sprzedawcy. Przy zakupach stacjonarnych, zdalnych, jedynie na co musimy uważać, to to, żeby sprawdzić sklep, z jakiego kupujemy, bo może się zdarzyć, że ten sklep funkcjonuje na terenie na przykład Chin lub Hongkongu jakiegoś, czy innego kraju i wtedy będziemy mieli utrudnione zadanie, żeby dochodzić naszych praw.
A proszę powiedzieć, jak to wygląda, jeżeli zamawiamy przez internet, załóżmy jakiś produkt i teoretycznie kupujący powinien, w momencie, kiedy przyjeżdża kurier, kupujący powinien sprawdzić zawartość paczki, tak?
Tak, tak.
Czy wszystko jest w porządku, czy nie jest zniszczone. No bardzo często zdarza się, że kurierzy zostawiają paczkę, bo pod nieobecność mieszkańców zostawiają gdzieś na podwórku, czy zostawiają paczkę, przekazują do rąk i nie czekając odjeżdżają. Co w takim przypadku? Czy po odjechaniu kuriera, czy i wtedy stwierdzeniu, że jest coś uszkodzone, czy możemy liczyć na to, że sprzedający wymieni nam towar na nowy bądź zwróci gotówkę?
Znaczy teoria a praktyka to są dwie różne rzeczy i tak teoretycznie, jeżeli widzimy, że jest uszkodzone opakowanie, to powinniśmy to zgłosić od razu. Teoretycznie, jeżeli nie jest uszkodzone opakowanie, mamy na to 7 dni, ale mówię czysto teoretycznie, dlatego że są często przedmioty, które wcale opakowanie nie musi być zniszczone, jak na przykład telewizor, a jest uszkodzone i potem sprzedawca też odpowiada do momentu wydania towaru, czyli nie do momentu, kiedy wyślę ten towar, tylko do momentu, kiedy kurier wyda. Więc z doświadczenia wiem, że jeżeli nie zrobimy takiego protokołu szkody w momencie odbioru, potem sprzedawcy próbują się uchylać od odpowiedzialności, wskazując, że my mogliśmy ten towar uszkodzić godzinę później sami już. No i rzeczywiście nie mamy na to dowodu i tu jest taka pewna właśnie sprzeczność, dlatego ja zawsze zachęcam, niezależnie od tego, co mówią też te przepisy siedmiodniowe, żeby sprawdzać przy kurierze, a jeżeli kurier stwierdza, że on nie ma czasu, nie chce, no to po prostu tej paczki nie odbieram w takim razie i sprawdzę sobie albo bezpośrednio w punkcie, no albo nie odbieram, ponieważ mi kurier nie umożliwił sprawdzenia jej, co może powodować, że jestem narażony na poniesienie potem szkody.
A jak w przypadku Pana doświadczenia, jak to wygląda, jeżeli osoby właśnie tutaj dochodzą swoich roszczeń z sprzedającymi towary, tak, z firmami, czy zazwyczaj to jest tak, że jednak się udaje i wygrywają taki proces, czy jednak tutaj przewagę mają firmy sprzedażowe?
Mhm. To, no, mówię, wszystko zależy od tego, w którym momencie wykryjemy tą nieprawidłowość. Jeżeli nam się to uda zrobić w momencie odbioru i kurier nam taki protokół szkody sporządzi, no to wtedy praktycznie mamy 100% pewność, że jeżeli nie polubownie, to przynajmniej sądowo na pewno dojdziemy tych swoich praw. Jeżeli nam się zdarzy później, no to już bywają już problemy, bo tak naprawdę ten 7-dniowy termin, który mówi o zgłoszeniu reklamacji, on jest jakby wiąże firmę kurierską, która tak naprawdę wobec niej też możemy zgłosić, ale jeżeli chcemy wobec sprzedawcy, to musimy pamiętać, że ta odpowiedzialność sprzedawcy kończy się z chwilą wydania towaru, więc wszystko zależy od sytuacji, która w danym momencie się wydarzy.
A co w przypadku, jeżeli paczka jest cała, rozpakowujemy towar, tutaj z zewnątrz nie jest uszkodzony, ale załóżmy po podłączeniu, po złożeniu, bo często trzeba dane rzeczy złożyć, po złożeniu, po podłączeniu okazuje się, że on nie działa.
Mhm. Mhm.
Czy wtedy obowiązuje konsumenta właśnie tutaj reklamacja ta 14-dniowa, czy tutaj zwrot, czy jak to wygląda?
Znaczy tak, zwrot nam przysługuje 14-dniowy, znaczy odstąpienie od umowy w momencie, gdy stwierdzamy, że towar nam nie odpowiada i go zwracamy. Natomiast jeżeli nam się przytrafi, że towar jest uszkodzony, to musimy złożyć reklamację z tytułu rękojmi, czyli niezgodność towaru z umową i wtedy sprzedawca musi to rozpatrzyć w ramach rękojmi.
Mhm. A i jaki czas ma sprzedawca na rozpatrzenie takiej?
14 dni.
14 dni. Dobrze. No dzisiaj,
No i przy okazji jeszcze bym zaapelował, jak już jesteśmy, o to do osób i starszych, i młodszych, żeby w miarę możliwości, jeżeli już tutaj wysłuchały ten program i widzą, jak często tutaj i policja, i my ostrzegamy, żeby tą informację przekazywali dalej, żeby swoim sąsiadom, rodzinie też zwracali uwagę na rzeczy związane i z pokazami, i z oszustwami, bo nie zawsze jesteśmy w stanie dotrzeć tak naprawdę do tych docelowych osób i te właśnie osoby często padają właśnie łupem oszustów.
tym bardziej teraz, kiedy zbliża się okres świąteczny, okres spotkań rodzinnych, warto właśnie wspomnieć nie tylko swoim dziadkom czy babciom, ale także rówieśnikom, bo coraz częściej ofiarami oszustw padają osoby młode i tutaj przestrzegać ich przed tym, żeby zwracali uwagę, bo przede wszystkim pośpiech nie jest dobrym doradcą i tutaj presja czasu nie może być wywierana. Trzeba się przede wszystkim zastanowić i na spokojnie podejmować decyzje, żeby później nie paść ofiarą oszustów. Na dzisiaj bardzo dziękuję mojemu gościowi, dziękuję Państwu, a następne spotkanie już w kolejny pierwszy poniedziałek grudnia, to jest 5 grudnia.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się z Państwem, także serdecznie zapraszamy i do zobaczenia.
Do widzenia.